Cześć, siemanko, jestem polish komik. Sorry, że tak dawno filmów nie było, ale wiecie, odkryłem coś, nie wiem co, dlatego teraz wam pokażę i wy w komentarzach piszcie, co to jest. To jakieś dziwne gówno, coś odkryłem. Dobra, na pauzę. Dobra, pokażę wam ten lewitujący klocek, on jest gdzieś tu. I nie piszcie mi, czy to jest jakiś mod, pack, czy coś takiego, mam, że to jest cheat. Bo nie wiem, ja to znalazłem przed chwilą i jestem... O! Wcześniej jak to próbowałem rozwalić, to jakby komunikat, ale to nie było do tego. Po prostu, żeby się double oczy respiły. Tak o, patrzcie. Jak chwilę przytrzymuję, to nic nie widać. Puszczam, jest to. To nie jest mod pack, bo to nawet widać, że to jest jakoś dziwacznie wygląda. A może to jest jakaś podpowiedź, że mam, czekaj, to wygląda jak... Czekajcie, zaraz się tam, to jest na pustyni. Ja chyba wiem, o co chodzi, zaraz, zaraz do was wrócę. Myślę, że to co tam było, to jest wystawiający robak z pustyni. Zaraz to sprawdzę. Właśnie jestem kozacki teraz. Wszystkie złote jabłka mam. Dobra. No nie wiem, piszcie, jeżeli wiecie, co to może być, ale <laughs> oglądajcie do końca, bo może odkryję to ona z wami na żywo. Znaczy nie na żywo oczywiście, tylko oglądając to teraz. Czekaj. I szukamy. Czy ja tak czuję, nawet nie jestem, no nie wiem, o co chodzi z tym. Więc wiecie. No nie wiem, gdzie to mam szukać tego. Dobra. No gadam niby, że ja wiem, o co chodzi, ale tak myślę mniej więcej, przeczytam. Ale tutaj nic nie ma takiego. Więc jak moja jedyna pustynia, tak, taka mniej więcej wielka. Dobra, zobaczymy. Dobra, nie wiem nic, ja się żegnam z wami. Cześć. I piszcie, o co chodzi w tym klocku.